Słowo za słowo. Poranny gość radia R D N Małopolska.
Program Słowo za Słowo, czyli kampania społeczna Tarnowskie Oblicza Mody. No to ze mną ambasadorzy tej kampanii Gemini Park Tarnów, czyli szef tarnowskich strażników miejskich, inicjator wielu akcji społecznych, a nawet rymowanek i wierszyków. Krzysztof Tomasik, dzień dobry, panie komendancie.
Dzień dobry Państwu.
I mistrz kolarski Mirek Bieniasz, także ambasador kampanii. No, w jakim wizerunku o tym powiemy za moment i w jakich akcjach o tym też powiemy za moment. Witaj, Mirku, dzień dobry.
Witam wszystkich.
No właśnie, bo ja tak sobie myślę, że w tej kampanii Tarnowskie Oblicza Mody chyba najciekawsze jest to, że prócz tych fantazyjnych absolutnie body paintingowych makijaży pojawiają się świetne akcje społeczne. No i tak w przypadku Straży Miejskiej, pana komendanta na przykład, oprócz znakowania psów, rowerów, o czym wszyscy wiemy i dobrze te akcje znamy, no to szykuje się bardzo duże przedsięwzięcie, mianowicie zamalowywania bohomazów na miejskich murach i Radio R D N w tej akcji też bardzo mocno będzie uczestniczyć. Kiedy ta akcja?
Już niebawem, ja mam nadzieję, że jeszcze w tym roku pierwsze e, działania podejmiemy w tym zakresie. Mamy sporo kamienic, które są bardzo brzydko pomalowane, sporo przestrzeni publicznych i wierzę głęboko, że już w tym roku rozpoczniemy, a w przyszłym roku będziemy od pierwszych dni wiosny tą kampanię kontynuować.
Mhm. Ciekawostką w tej sprawie jest fakt, że to mieszkańcy Tarnowa także będą typować te miejsca, te kamienice, z których te bohomazy powinny zniknąć w pierwszej kolejności. Co to za pomysł?
Taki jest pomysł, żeby mieszkańców zmotywować do działania, zaproponować wspólne aktywności w zakresie pozbywania się przestrzeni brzydkich, rozumianych jako części elewacji, które były pomalowane przez no, chuliganów, przez tych, którzy nie szanują przestrzeni miejskich. Będziemy zachęcali mieszkańców do wskazywania określonych lokalizacji. Będzie przygotowany też specjalny konkurs, w ramach którego e, oczywiście pojawią się pewnego rodzaju nagrody i te przestrzenie wybrane przez mieszkańców będą zamalowywane.
Mirek Bieniasz, czyli mistrz kolarski tarnowski, pokłosiem jego udziału w kampanii Tarnowskie Oblicza Mody jest między innymi akcja Trenuj z Bieniaszem. No i właśnie słyszę od Mirka, że akcja będzie prowadzona i to trenowanie wspólne będzie prowadzone także w zimie.
Tak, oczywiście. My już ponad rok regularnych treningów mamy. Początkowo tak podchodziliśmy z dystansem do tego, bo każdy się obawiał, że może być tempo zbyt wysokie, że zbyt trudne, że nie dadzą rady.
To znaczy ciebie się obawiali uczestnicy, twoich umiejętności.
No tak, moich umiejętności, ale <laughs> tak to wygląda, że ci, co już byli, to z chęcią przychodzą, już ponad rok regularnie przychodzą. W grudniu, styczniu, w lutym też trenowaliśmy, gdzie były mrozy.
I tak zazwyczaj jest, że ja jestem tą osobą, która na końcu jedzie, ja dopasowuję tempo do ostatniego najsłabszego. Ten, który jedzie przede mną, to zazwyczaj jest tym najsłabszym, najwięcej może skorzystać z tych treningów, bo najwięcej mu podpowiem. Tak, na, tak naprawdę w różnym wieku przychodzą i dzieciaki, i dorośli, i, że tak powiem, dziadkowie.
I wszyscy razem jedziecie? W zwartej grupie?
Tak, wszyscy razem. Tak, w zwartej grupie jest, mamy taką pętlę w Lasku Lipiu, ona ma około pięciu kilometrów, gdzie tam są i górki, podjazdy, zjazdy, techniczne elementy, przeskakiwanie przez drzewa, nawet gimnastykę robimy pomiędzy tam rundami. I na tyle to jest fajna sprawa, że, że na przykład jak ktoś jest wyjątkowo słaby, to zawsze są takie miejsca, gdzie może skrócić sobie tą pętlę, bo one się zazębiają, łączą sobą i zaczekać na nas, gdzie my tam dojedziemy na przykład za minutę czy dwie, bo to mamy dobrze, że tak powiem, opracowane, opanowane to.
I zawrócić? Mhm.
Też jest takie miejsce, gdzie tam może sobie usiąść i na przykład odpocząć, jak to jest zbyt duży wysiłek dla niego. Ale
Mirku, dla tych wszystkich, którzy nas słuchają, a sporo jest takich osób i chcą dołączyć do twoich treningów, to powiedzmy, kiedy się spotykacie, bo wiem, że to są bardzo określone pory i dni.
tak, tak naprawdę teraz, gdzie jeszcze jest dość długo jasno, no to o osiemnastej godzinie w każdy czwartek zbieramy się na Rydza Śmigłego pod Bieniasz Bajkiem. I to są treningi na rowerach górskich, a wszystkie wtorki mamy treningi szosowe, też się zbieramy tam pod, na Rydza Śmigłego siedem pod Bieniasz Bajkiem i stamtąd ruszamy i stamtąd właśnie szosowa pętla ma pięćdziesiąt kilometrów, też nie jest jakaś bardzo trudna, wymagająca, każdy jest w stanie przejechać i nigdy nie zostawiliśmy nikogo najsłabszego, zawsze jedziemy tempem najsłabszego, także każdy, do każdego dostosujemy się, bo tu nie chodzi o udowadnianie, że kto jest jaki dobry albo ktoś jakiś słaby, tylko po to, żeby zachęcić do jazdy i pokazać pewne, pewne rzeczy techniczne, jak, jak trenować, też jak przy rowerach czasem sobie poradzić, jeżeli defekt, bo się zdarzają nam defekty, bo tam ktoś koło przebije, czy coś mu się stanie z przerzutką. Także wiele rzeczy może nabyć zupełnie za darmo, jak tylko będzie miał chęci i czas.
Jak tylko się zaangażuję w treningi pod tytułem Trenuj z Bieniaszem, start w okolicach, jak słyszeliśmy, Gemini Park Tarnów. Panie komendancie, tak słuchając Mirka, tak sobie pomyślałam, że to też jest temat bliski panu, wszystkie te treningi, o których mówimy, bo to też kwestia bezpieczeństwa, bardzo istotne.
No, oczywiście, że tak. Tutaj bardzo się cieszę, że tego typu inicjatywa jest podejmowana, bo przy okazji e, przecież takich wycieczek rowerowych, tak je możemy nazwać, e, cała grupa jest uczona też podstawowych zasad poruszania się tak, tak, rowerem, więc to jest wielce istotne, żeby przestrzegać przepisów wtedy, kiedy się poruszamy po przestrzeni miasta i Tutaj kolega to doskonale realizuje przy pomocy tego przedsięwzięcia, więc ja bardzo się cieszę, że pożyteczne z przyjemnym jest realizowane, a jednocześnie zapewniamy poczucie bezpieczeństwa mieszkańców, edukujemy i informujemy o tym, jak należy się zachować na rowerze.
Bezpieczeństwa. Mhm. Krzysztof Tomasik i Mirek Biedroń wzięli udział w tej wiosennej odsłonie kampanii Tarnowskie Oblicza Mody. W fantazyjnych, nieprzypadkowych makijażach. Panowie, taka wasza pierwsza reakcja, kiedy zadzwoniła pewnie Kinga Witek, którą teraz pozdrawiamy, bo pewnie nas słucha, no i zaproponowała udział w kampanii. Jak zareagowaliście?
No ja zastanowiłem się dosłownie chwilę i sobie myślę, no dlaczego?
Trzy sekundy zastanowienia?
Tak, moment, no bo dlaczego nie?
Mhm.
Myślę, że to z pożytkiem dla wszystkich i myślę, że rowery będą bardziej rozpoznawalne, czyli może tacy ludzie, którzy uważają, że osoby, które jeżdżą na rowerach, to są, nie wiem, biedne, czy nie stać ich na jazdę samochodem, żeby, żeby jazda rowerem stała się bardziej powszechna, żebyśmy bardziej korzystali z jazdy dla zdrowia, dla, nie wiem, załatwiania spraw, czyli do miasta chcemy podjechać, czy do pracy.
Bo wygodniej, bo sprawniej, bo szybciej.
Tak, szybciej, sprawniej, no i trochę zdrowia też, no bo to każda aktywność daje nam ileś pewnie minut więcej życia.
Ty jesteś w stanie, Mirku, powiedzieć, ile godzin w życiu spędziłeś na rowerze? Czy to jest niemożliwe do powiedzenia?
No jest to możliwe, bo to jest tak średnio około tysiąca godzin w ciągu roku, to jest jakieś nawet dwadzieścia tysięcy kilometrów przez dwadzieścia pięć lat, no to łatwo sobie policzyć.
No to ile?
No to, to będzie pół miliona, pół miliona kilometrów pewnie to będzie przejechane na rowerze, no godzin to będzie no dwadzieścia pięć tysięcy godzin, tak?
Policzmy szybko.
Wyjdzie.
Nieprawdopodobne. Panie komendancie, a pańska reakcja, ta pierwsza, kiedy Kinga zadzwoniła?
Ja powiem tak, ja, ja, ja jestem zwolennikiem niestandardowych, innowacyjnych przedsięwzięć, dlatego kiedy usłyszałem o tego typu projekcie, od razu się zdecydowałem, nie miałem żadnych wątpliwości, że to jest to um, wyjątkowe przedsięwzięcie, przedsięwzięcie, które nie jest standardowe, nie jest jakimś szablonem opatrzone i zdecydowałem absolutnie, że wezmę udział w tej kampanii. Bardzo mi się podobał ten pomysł. Tak jak powiedziałem, ja bardzo często w swojej pracy zawodowej stosuję niekonwencjonalne przedsięwzięcia, bo jestem zdania takiego, że powinniśmy stosować różnego rodzaju zachowania, działania, jeżeli one mogą przyczynić się wprost bezpośrednio do poprawy poczucia bezpieczeństwa mieszkańców, to należy to robić. A ta kampania niesie za sobą taki przekaz. O tym właśnie rozmawialiśmy tutaj też przed momentem. Rowery, prawda? Z naszej strony znakowanie rowerów, edukacja mieszkańców, no i też ten wizerunek Straży Miejskiej jest widoczny. Jesteśmy, nie wolno nas zapominać, bo przecież jesteśmy już tutaj ponad dwadzieścia, blisko trzydzieści lat na tarnowskim rynku i czynimy starania, żeby mieszkańcom naszego miasta żyło się lepiej.
My, tarnowianie, kojarzymy te takie bardzo fantazyjne tabliczki, a na tych tabliczkach, które są wbite w trawniki, rymowanki, wierszyki. Podobno będą nowe na wiosnę.
Tak, tak. Na wiosnę startujemy z kolejną odsłoną tego przedsięwzięcia, to rzecz innowacyjna.
Nowość, która bardzo się spodobała mieszkańcom. Mam nadzieję, że przez te rymowanki, przez te wierszyki dotrzemy do społeczności lokalnej i zaszczepimy taki właściwy sposób zachowania wtedy, kiedy poruszamy się ze swoim pieskiem. Pies to obowiązek, a jednocześnie też przyjemność, ale trzeba pamiętać o tym, że sprzątanie to najważniejsze po swoim piesku i właśnie takimi wierszykami staramy się docierać do naszych mieszkańców.
No to na koniec zupełnie zapytam jeszcze, czy mieliście wpływ na te fantazyjne makijaże i w ogóle stylizacje wasze, które pojawiły się na billboardach w wiosennej odsłonie kampanii Tarnowskie Oblicza Mody?
Ja myślę, że osoba, która nas stylizowała, dobrze wiedziała, tak, tak, jakie oczekiwania są i w sumie, jeżeli chodzi o moją osobę, no to jak najbardziej.
Monika Stec, Strefa Zmian.
Nie miałem problemu z tym, że coś nie tak, generalnie dobrze dopasowała do, do mojego stylu, że tak powiem, bycia, życia, wyglądu.
A te włosy takie, Mirku, z tyłu, te włosy w ruchu, jak to postawiliście? Jak udało się postawić te włosy? Na druciku, na cukrze? Nie wiem. <laughs> Jestem ciekawa.
To, to musiał być taki... Taka sztuczka musiała być zrobiona, że tak powiem.
Była sztuczka. I nie bardzo chcesz o niej mówić, nie chcesz zdradzać tajniki?
Tak, sztuczka. No i no ja nie wiem, czy ten, czy <laughs> autorka by chciała zdradzać, bo to jej tajemnica.
No to nie mówimy, ale zachęcamy do tego, żeby zobaczyć na naszej stronie internetowej R D N kropka P L i na Facebooku radiowym, bo tam wszystkie wizerunki tej wiosennej odsłony akcji kampanii Tarnowskie Oblicza Mody. Są te włosy charakterystyczne Mirka także. No i przypominam, że głosujecie Państwo na wybraną przez siebie kreację, stylizację raz na dwa tygodnie w Radiu R D N do wygrania kupon podarunkowy do Gemini Park Tarnów o wartości stu złotych. Konkurs rozstrzygniemy, przypomnę, w przyszłym tygodniu i podamy zwycięzcę spośród tych, którzy napisali najwięcej komentarzy. No i takich komentarzy z uzasadnieniem, dlaczego dana stylizacja podoba mi się najbardziej. Panie komendancie, zupełnie na koniec. Pan miał wpływ na tą swoją szachownicę na twarzy?
Wpływ miałem, tak, oczywiście, ale to było od razu przez panią, która nas przygotowywała, właściwe podejście. Bardzo skromnie, bardzo delikatnie, ale uważam, że trafiony pomysł jak najbardziej, bardzo mi się podobał.
Szef Tarnowskich Strażników Miejskich, inicjator wielu akcji społecznych, także z Gemini Park Tarnów, czyli Krzysztof Tomasik i mistrz kolarski Mirek Bieniasz. Bardzo wam dziękuję. Odsyłam raz jeszcze do radiowego Facebooka. Tam wielki konkurs, tam wszystkie stylizacje. Bawimy się, komentujemy, lajkujemy. Lajkujemy i komentujemy. O, może w takiej kolejności. I do usłyszenia. Bardzo dziękuję.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję.